Szanowni Państwo, major Artur Wysocki wprowadza kombatanckie oraz harcerskie poczty sztandarowe, dziedziczące i kultywujące tradycje związków i stowarzyszeń. Przed Państwem maszerują także pododdziały harcerskie.
Średnio też pada.
Nie wezmą. Już.
A ty musiałeś to
Nie ma daszku. To daszek by ci się przydał?
A teraz to bym nie uratował.
Szanowni Państwo, grała dla Państwa Orkiestra Reprezentacyjna Wojsk Lądowych pod batutą majora Czereszewskiego Artura i buławą starszego chorążego Pytko. Podziękujmy jej gromkimi brawami.
Taki dzień, jak dzisiejszy, siłą rzeczy zmusza do zadumy. Tego dnia, kto czuje związek z ojczyzną, idzie pod pomniki bohaterów, na cmentarze, do miejsc narodowej pamięci. Ale jest to również dzień radosny, kiedy powinniśmy uśmiechać się do siebie, bo żyjemy w wolnym kraju. Cieszy nas to, że są tutaj Państwo z nami, pomimo tego, że pogoda nam dzisiaj nie dopisuje. Serdecznie witamy mieszkańców stolicy, młodzież i dzieci, które przybyły tu dzisiaj z rodzicami i opiekunami. Witamy turystów i tych, którzy przez przypadek zbłądzili tutaj.
Drodzy Państwo, Święto Niepodległości tradycyjnie w godzinach porannych poprzedziła uroczysta msza święta w intencji obrońców ojczyzny, która miała miejsce w Bazylice pod wezwaniem Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu.
Widzę, że zapełnia się plac Marszałka Józefa Piłsudskiego. Za chwilę zapełnią się zapewne również trybuny. Z tego miejsca pragniemy serdecznie powitać weteranów, przedstawicieli żołnierzy, którzy walczyli o niepodległość ojczyzny na wszystkich frontach w kraju, w Europie i na świecie. Witamy przedstawicieli najwyższych władz państwowych oraz parlamentu, kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej, kadrę dowódczą Wojska Polskiego, duchowieństwo, korpus dyplomatyczny, władze wojewódzkie i miasta stołecznego Warszawy, przedstawicieli świata nauki i kultury.